Pozostajemy w Jastrzębiu. Tam bowiem wczoraj Komenda Miejska uroczyście obchodziła przypadające na 24 lipca święto policji. Wśród podziękowań i kwiatów nie zabrakło oczywiście odznaczeń i awansów dla funkcjonariuszy. Nie zapomniano jednak o wyzwaniach czekających policjantów w najbliższym czasie.
Tylu policjantów w pełnej gali w jednym miejscu o tej samej porze. To nie mogło być nic innego jak tylko uroczysta gala z okazji Święta Policji. Jastrzębscy funkcjonariusze zebrali się wczoraj w Domu Zdrojowym, gdzie pod czujnym okiem komendanta Śląskiej Policji Krzysztofa Jarosza podsumowali kilka ostatnich miesięcy swojej pracy.
Uważam, że te pół roku było pozytywnie przepracowanym czasem. Poczucie bezpieczeństwa wśród mieszkańców wydaje mi się, że jest na zadowalającym poziomie. Zadania są realizowane. Myślę, że następne pół roku, jeżeli się spotkamy na podsumowaniu całego roku, będę mógł taką samą opinię wyrazić w tym zakresie.
Nie obyło się również bez odznaczeń i awansów. W sumie wyróżnionych zostało ponad 60 funkcjonariuszy. Dla wielu z nich były to pierwsze w karierze odznaczenia. W trakcie uroczystości widać było, że jastrzębska komenda stawia na młodych policjantów.
Jest sporo kandydatów na jedno miejsce, jeżeli chodzi o przyjęcie się do służby w policji. Nasza komenda od zeszłego roku zatrudniła nowych 40 policjantów. No jest pewne poczucie stabilizacji, stała praca, pensja. No.
Ci stróże prawa wczoraj mieli swoje święto, jednak już dziś powrócili do swojej codziennej, czasem żmudnej, czasem niebezpiecznej pracy. Pracy, która ma jeden podstawowy cel.
Głównym wyzwaniem to jest bezpieczeństwo. Jesteśmy od tego, żeby to bezpieczeństwo zapewnić.
Oni wywiązują się z tego zadania najlepiej jak potrafią.